Przed mną jest Xiaomi Redmi dziewięć A. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz ustawić budzik. Zacznij od uruchomienia aplikacji zegar i stuknięcia w alarm w lewym górnym rogu, aby uzyskać dostęp do tego plus. Następnie kliknij na to i dostosuj swój alarm tak, jak chcesz. Ustaw godzinę, stuknij w dzwonek, wybierz jedną z tych opcji lub stuknij w wybierz lokalny dzwonek. Wybierz źródło dźwięku, kliknij na dowolną piosenkę z Twojego urządzenia i zapisz to, klikając OK na dole. Teraz kliknij w powtarzaj i wybierz jedną z opcji powtarzania. Jeśli zdecydujesz się wybrać opcję niestandardową, stuknij w nią, wybierz dni tygodnia i wybierz OK. Następnie, aby wyłączyć lub włączyć wibrację, użyj tego przełącznika, stuknij w etykietę, aby nadać nazwę swojemu alarmowi i wybierz OK. Aby to zapisać, użyj tego znaku wyboru w prawym górnym rogu. Aby to włączyć lub wyłączyć, użyj tego przełącznika obok i odpowiedniej opcji w wyskakującym oknie. Aby pozbyć się któregoś ze swoich alarmów lub po prostu go edytować, najpierw możesz na niego kliknąć i stuknąć w dodatkowe ustawienia, aby wprowadzić zmiany, lub jeśli chcesz go usunąć, po prostu przytrzymaj go i stuknij w przycisk opóźnienia na dole. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Cześć!